Witam, witam serdecznie. Dla miłośników turnieju w Zurychu. Partia, nie wiem z której rundy. Białymi Paweł Keres, syn Piotra, czarnymi Wasyl Smysłow, syn Wasyla. Co my tu widzimy? Aha. Taka partia, to jest napisane, że to ten Keres z Estonii był, z Estonii to on był właśnie, miał pecha, bo on był w Estonii. Potem Estonia była radziecka, potem Estonia była niemiecka, a potem znowu była radziecka, on zawsze był po tej stronie, co go spotkało, więc tam grywał w szachy w hitlerowskich, w niemieckich turniejach. Hitler był Niemcem, chociaż niektórzy mówią, że Austriakiem. No ale i przez to miał takie, no, trochę słabiej grywał przeciwko Rosjanom, a tu turniej wygrał, jak wiemy, Wasyl Smysłow. I zwycięstwo z Keresem bardzo się przydało, bo Keres innych... I gramy. Keres tak. A43, A34. Taka kolejność posunięć E3, B3. Taki. To jest taka angielska. Taka zdegenerowana angielska. B6, jak widzimy, grają nieśmiało. D4. Bić, przepchnąć, nie reagować. Bić, przepchnąć, nie reagować. Oto jest pierwsze pytanie. Bić, przepchnąć, nie reagować. Reagować, bić, nie przepchnąć. Smysłow wystąpił do władz, żeby mu pomogli dostać się do konserwatorium. Taki miał młody ten. Takie miał marzenie. I mu władze nie zrealizowały. Skierowały go prawdopodobnie na drogę szachową. Wybił, wybił i zagrał na izolaczka u białych, albo na wiszące piony, zobaczymy. Goniec D3, skoczek C6, roszadkę Wieża E1. Gdyby teraz wybił, byłyby wiszące piony. Gdyby skoczkiem skoczył wcześniej, goniec nie mógłby odejść na F1 ani na B1. Więc oczywiście lepiej stoi na B1, dodatkowo broni piona, ale odszedł tu. Kombinujemy jak Wasyl Smysłow. Jak widzicie, grają w debiut mdły, nie dające żadnej wiedzy teoretycznej debiutowej, od takiej jak się gra w takich partiach, jak zdarza się, że wiadomo jak wygrać. No, nie ma jak wzmocnić pozycji. Poszedł skoczkiem do centruma, zaofiarował pionecka. Chociaż goniec go broni, nie jest dobrze tego bić. Nie bardzo jest gdzie konikiem odskoczyć. Poskoczek D2. Jest goniec G5. Jest F5. Z dobrą grą. No, zagrał A3. Wyboru nie ma. Zbił. Zbił. Jak widzimy, wieżą nawet zbił. Jakby zbił tym, to by przegrał. I poskoczek C6, czarny nic nie uzyskał. To jak to jest, że on to w 10 ruchów wygrał? On to wygrał w 10 ruchów. W tej konstelacji przy gońcu na B7, wieży na C1 w grę chodziło najbardziej logiczne posunięcie o takie. Po goniec F6 można grać B4, można odejść na C2, ale można grać i B4. I tu mają przewagę liczebną na tym skrzydle i mają szansę wygrać. No ale ptaszki ćwierkały, że turniej wygrywa Wasia Smysłow.
Po tym ruchu nie wiadomo po co, z tych dwóch dobrych pionów. Teraz gdyby odbił pionem, ale odbił wieżą i czarne ma olbrzymią przewagę. Zobaczcie jeszcze raz, dwa ruchy. Biały ma przynajmniej pół pionka przewagi, jak nie więcej po C5. Keres nie robi ruchu, robi ruch słabszy. Stoi źle. Jeszcze odchodzi wieżą nieszczęśliwie na H5. I tęsknię sobie zadaje pytanie, po co ta wieża idzie na H5? Kto ją zje na śniadanie? Można wybić na C4. Nie wiadomo co lepsze. Jest bardzo niedogodna pozycja z izolowanym pionem hetmańskim. Goniec trup. Nie ma rekompensaty. No nie ma rekompensaty. Trzeba bić. I nie widać, jak białymi ratować się. G6 też dobre. Tu powinien wycofać wieżę. Keres był mistrzem ataku na króla. Ja zasłaniam czoło, jak widzicie, mnie tam atakuje słońce. Mógł przyjść wieżą na H6. Mógł wycofać wieżę. On robi ruch, który gubi partię dokumentnie. Teraz już jest przegrana. Jak? Kombinujemy jak Wasyl. Nieprawdopodobna 2-3 grube błędy Keresa. Nie mogę teraz sprawdzić, co tam pisał na ten temat Bronstein. Ale coś on pisał. Coś on tam pisał. Czas się kończy. Tiu. I teraz najwięcej kłopotom czarnym sprawiał ruch hetmanem na G4. O tu. To cały czas nie można bić, bo jest mat.
No ale C3, sprytny ruch, rzut tego pionka prowadzi do przewagi czarnej, może jeszcze nie decydującej, może decydującej. Wieża H7, no kolejny ruch. Goniec atakuje pole F8. Mata nie ma. Ale trzeba zrobić jeden dokładny ruch. Kto go zrobi? Czas start. Takim ruchem się zachwycają komentatorzy. <clears throat> C3. Ofiara pionka czy nie ofiara? No w pewnym sensie ofiara, bo go można zbić. Ale wieża nie może bić, bo broni wieży H7. Wieża C3 jest przeciążona w obronie. H3. Wieża H3 jest przeciążona w obronie. Broni pola C3. Przejęzyczyłem się, już myślałem o C3. Uff. I kończymy partię w stylu Wasyla Smysłowa. Wiem, że to lubicie, to sprawiam wam przyjemność niewysłowioną. Hetman bije D4. Centralizacja z jednoczesnym atakiem w tę stronę, ale jednoczesnym też, o, co też jest bardzo istotne, dodatkową obroną punktu H7. Pole H7 bronione jest 3 razy z wyprzedzeniem, więc ten hetman H6 wchodzi z opóźnieniem. To nie ma znaczenia, czy goniec A1, czy hetman H6.
Teraz tu można, czy nie? Jak myślicie, kochani? Co zagracie białymi? Komu czasu mało, niech zatrzyma film i popatrzy jeszcze chwilę. To się nazywa, że to jest w bocznym wariancie, albo że pozostało za kulisami partii. Hetman ma gotowego mata na H7. Przeszkadza mu wieża i trzeba się tej wieży pozbyć. Można to zrobić na dwa sposoby. Tak. A można to zrobić o tak jeszcze. Się nazywa rzucenie balastu albo odblokowanie pola. A wszystko z tego, że wieża blokuje króla, więc trzeba odejść wieżą i teraz ta kombinacja nie przechodzi, bo król ucieka. To pole jest bronione 3 razy, a na H7 nie ma mata. Król się przemieszcza. O, tu chciałem, tu nie chciałem. No i co powie, że FD8? Biedak. Keres. Tu. A to naigrywanie się. Bo wieża H8 znowu nic nie daje. Hetman G7. Nic nie daje. Zobaczmy, jak to się broni. O tu, o tu i co teraz? No i tu, i tu. Wieża zbije, no i nulka. Zagrał Keres hetman G5, Paweł Pietrowicz.
Wszystko wygrywa. C2 wygrywa. Goniec E4, hetman F6. Najlepiej wygonić te figury. Zobaczcie, jak goniec w tej konstelacji doskonale broni króla. Teraz to nie pomaga, to nie pomaga, tu nie ma mata. Nie widać, co można. Zagrał hetman G4, no hetmanów nie wymieniał. Z wielką siłą teraz jest wieża D4. Hetman E5, ale można pchnąć piona na C2, ponieważ to przygważdża gońca, a i wieża chce przyjść od tu. Ten niby nie puszcza. Hetman A1 najlepszy ruch. Ale równie dobry taki. Wszystko tu wygrywa. Hetman F5, hetman E5. No napad na hetmana. I proszę bardzo, kombinujemy jak Wasyl Smysłow, bo on tu jeszcze zakombinował. On tu jeszcze zrobił eine große Kombination. Nie kleine, tylko große. Cokolwiek to große znaczy. Myślimy chwilę. Tu wygrywa. Wieża D6 wygrywa. Goniec E4. Wieża D7, ale jeżeli jakiś spryciarz PL znalazł mata, to daje mata. Siach. Siach. I jeżeli teraz król F2, to wieża C1, a jeżeli goniec F1, to ten poleciał i to się musi wygrać. No musi oddać tu, on musi oddać tu. Grożą maty. Tego ładniejsze jest eleganckie to. Ostatni ruch w partii znajdujemy.
Król mógłby uciec z linii trzeciej, no z linii pierwszej na drugą. W związku z tym przed wzięciem gońca dajemy szachutka. Hetman napada tu, napada tu, ten napada tu. Się poddał, no bo co, może oddawać materiał na E3. Po król H1 na dwa sposoby matujemy. Dorabiając hetmana od razu albo za chwilę. No król F1. To olbrzymie straty materialne oczywiście. No i tu z hetmanem więcej też można zamatować, bo tam przecież nic nie ma. Można brać figury, przepraszam, nie trzeba matować, to chciałem powiedzieć. O taki piękny. A na oddanie figury i hetman G4, wieża G4 albo goniec F6. Zobaczmy tę partię dla porządku od początku jeszcze raz. Jak to się robi w Związku Radzieckim, kiedy lepszy gracz wskazany przez partię musi wygrać. Debiut bezpłciowy, brak walki debiutowej, brak niepryncypialna gra, o taka o, budujemy domeczek, każdy sobie. Tu nawet nie robimy izolowanego pionka, żeby nie było wzorca grać. I nagle nie ma żadnej gry, a trzeba coś grać. To jest słaby ruch, po A3 są kłopoty. Skoczek C3 i teraz uwaga. Nie wiadomo dlaczego nie zbił gońcem.
Zbił wieżę, jeszcze się nic nie dzieje. I teraz po C5 biały ma dużą przewagę, te piony idą i miażdżą. Ten dojdzie do B5, ten do C6, ale one nie poszły. Skoczek poszedł pod bicie do centruma. Tu też wisi, o, ten wisi. Już jest białego zła. I po biciu pionem jeszcze nie beznadziejna, a teraz już beznadziejna. Czyli co? Jeden ruch, drugi ruch i spust. No jeszcze trzeci. Poprawił, żeby na wszelki wypadek nie było problemów. No i czwarty tu udaje, że to mata postawi. Że chciał stawiać mata, tylko się nie doliczył. Aha. Hetman chce iść na H6, więc wyprzedzająco broni na H8. Zwolnił tu. Ale wszyscy wiedzą, jaki to mat grozi, jaki ten nerwowy, jak tu ten Smysłow myślał. Chyba z pół godziny musiał liczyć warianty. Nie wiem, tak zgaduję, no bo jak maskirowka, to maskirowka. No i tu widać, że atak się skończył. Piona nie ma. Piona nie ma. I dobicie. I tu jeszcze ten powinien się poddać, a on wciąż dwa walczy. I teraz się dopiero poddał. Teraz się poddał. Coś pięknego. I to się nadaje do prasy, jak mówili w Matysiach.